Piotr Baron, współprowadzący wraz z Markiem Niedźwieckim listę przebojów Trójki, komentuje sytuację, w jakiej znajduje się obecnie jego radiostacja. Słowa są bardzo wzruszające. Publicysta w szerokim wywiadzie z portalem Onet mówi o tym, jaką decyzję podjął i jakie będą konsekwencje. Nikt nie ma już złudzeń co do losu nadawcy. Piotr Baron udzielił wywiadu Pawłowi Piotrowiczowi z portalu Onet. W swojej wypowiedzi Baron zdradza kulisy ostatnich miesięcy w Polskim Radiu. Ceniony dziennikarz stwierdził, że psucie radia to nie jest sprawa ostatnich kilku dni, lecz problem narastał od pewnego czasu. Jednocześnie jednak Piotr Baron podkreślił, że dewastacja, jaka ma miejsce od ostatniego piątku, nigdy wcześniej nie przybrała aż takiej skali. Piotr Baron o sytuacji w Trójce. Piotr Baron jest kolejną osobą, która zabiera głos w sprawie programu Trzeciego Polskiego Radia. Sprawą radiostacji od tygodnia żyje cała Polska. Przypomnijmy, że głośna afera zaczęła się od głosowania na listę przebojów numer 1998, w piątek, 15:05. Listę wygrał utwór Kazika Staszewskiego Twój ból jest lepszy niż mój, w którego słowach artysta krytykuje Jarosława Kaczyńskiego. Staszewski w słowach piosenki zwraca uwagę na nieprzestrzeganie zakazów wprowadzonych ustawą rządu Prawa i Sprawiedliwości przez jej prezesa. Piosenka wywołała popłoch we władzach Polskiego Radia. Utwór szybko zdjęto z anteny, a stronę internetową, na której przeprowadzono głosowanie, zablokowano. Władze radia zaczęły szukać winnych wśród swoich pracowników, publicznie oskarżając ich o manipulację wynikami plebiscytu. W akcie koleżeńskiej solidarności kolejni dziennikarze informowali o swoich odejściach z Polskiego Radia. Pod znakiem zapytania stoi zatem notowanie numer 1999, które planowo ma mieć miejsce jutro. Jak w wywiadzie mówi Piotr Baron, w Trójce rzeczywiście prawie nikt już nie został. Chyba że wszystkie audycje będzie teraz prowadził pan dyrektor i jego zastępcy. To też jest jakaś opcja.
Pikanterii dodaje fakt, że murem za dziennikarzami stają artyści. Zapowiadają oni bojkot publicznego nadawcy, przesyłając oświadczenia z prośbą o nieodtwarzanie własnych utworów na antenie Trójki. Program Trzeci Polskiego Radia przez lata szalejącej cenzury w czasach PRL-u uważany był za ostoję wolności kulturowej Polaków. Piotr Baron, spotkamy się na stypie. Piotr Baron nie szczędzi gorzkich słów pod adresem swojego pracodawcy. W udzielonym wywiadzie jest rozgoryczony i smutny. W piątek, 29.05, planowo miała mieć miejsce 2000 lista przebojów Trójki. Jubileuszowa. Wiele wskazuje, że się nie odbędzie. Okazało się, że spotkamy się razem na stypie, a nie na zabawie, dodaje publicysta. Piotr Baron poinformował, że z powodów zdrowotnych, jest diabetykiem. Ostatnia sytuacja spowodowała sporo komplikacji w jego stanie zdrowia, przez najbliższe 2 tygodnie nie poprowadzi audycji, będzie przebywał na zwolnieniu. Piotr Baron, zgodnie z moim najgłębszym przekonaniem, że sobie słusznie i przyzwoicie, powiedziałem, że nie. Nie poprowadzę już żadnej listy przebojów do momentu, w którym Marek zostanie publicznie przeproszony. Tak na pytanie dyrektora radiowej Trójki o to, czy Baron poprowadzi LP3, odpowiedział dziennikarz. Piotr Baron odchodzi? Czy odejdzie? Nie pozostawia złudzeń. Dziennikarz postanawia wykorzystać nadchodzące 2 tygodnie na intensywne przemyślenia. Jeżeli sytuacja nie poprawi się, decyzja będzie tylko jedna. Tak całą sprawę zamyka Baron. Publicysta dał jasno do zrozumienia, że obecna sytuacja powoduje, że czuje się niekomfortowo. Trójka jest ciągle dla nas ważną częścią życia. Naszym domem, jak powiedział nasz mentor Piotr Kaczkowski. No i ktoś wlazł do tego domu i go dewastuje. Tak o sprawie mówi Piotr Baron w wywiadzie dla Onetu. Źródło: Onet. Następny artykuł.